Co? Słucham? Cały ogród mamy mokry. Przez tego wariata.
No.
<laughs> Się podoba, to jak po szybie spływa.
Będzie mył okna. Oho. Ładnie.
Co? O, czyżby mu się znudziło? Ale wlej w drugą stronę! Kacper! No tam lej! W tamtą stronę lej! No żebyś to do domu nie nalał. Słucham ciebie. Koniec już?
No.
Siusiu chcesz?
Pamiętasz wodę?
Co? <laughs>
Wodę?
Ej! To jest wariat, no nie? Nic nie patrzy. <laughs> O. No ale to lej tam! No tam lej! Słucham. Ej! Oa, on oblał mnie. <laughs> Się cieszy. <laughs> Nie. <laughs> Tak się cieszy. No to się to taką małą dziurę tylko otworzyłem, no nie? I mnie oblał. O. <laughs> Nie. <laughs> Nie. No do domu się nie leje. O. O. Cały mokry.
Ślicznie.
<laughs> Patrz, teraz na siebie leje.
Pięknie. Wygląda.
Ale ciepło jest strasznie, wiesz?
Dobra. Mięso mam, kiełbasę mam, szaszłyki mam, chleb mam, sałatkę mam. A jeszcze sos sobie już.
Nie. Nie.
Nie, bo idź tą wodą stąd. Ależ mu się to podoba. Oj. <laughs> Ale się oblał. No w drugą stronę tam. Nie, z wodą idź. Idź tą wodą stąd. O. Tak, pewnie będzie mnie ganiał. No słucham ciebie.